Witam. Oto pierwszy odcinek z serii Dawne używane auta, a w nim o Alfie 156. Zaczynamy. Alfa Romeo 156 zadebiutowała w 1996 roku. Jest to auto osobowe klasy średniej, zaprojektowane przez Toltera de Silvio i Giorgetto Giugiaro. Auto w sedanie mierzy 4430 mm długości, 1745 mm szerokości i 1415 mm wysokości. Masa własna to 1230 lub 1530 kg. Rywale Alfy to Honda Accord, Mazda 6, Peugeot 406 i Saab 9,3. Pierwsza prezentacja auta odbyła się w październiku 1997 roku podczas targów motoryzacyjnych we Frankfurcie. Auto posiada silnik Twin Spark oraz oferowano dwa widliste sześciocylindrowe silniki o pojemności 2,5 i 3,2 litra oraz dwa silniki diesla z układem wtrysku. W 1999 gama silników została wzbogacona o wersję 2,0 litrową Twin Spark o system zmiany biegów przy kierownicy Selespeed plus wersja Q-System z silnikiem o pojemności 2,5 litra i z czterostopniową automatyczną skrzynią biegów. 2003 to rok dla wersji po liftingu. Zmieniono przód i tył i usunięto z oferty silnik V6 o pojemności 2,5 litra. Auto uczestniczyło w konkursie samochodów roku 1998. I to wszystko o Alfie Romeo 156. Jeżeli chcecie następny odcinek z używanych aut, to dajcie w kom #używane i macie do wyboru Volkswagena Passata B5, Audi A3 lub Suzuki Jimny. Do jutra, hej!